Siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w grze Rebirth Champions X i spróbujemy odbić topkę w zaledwie tylko dwie godziny. Pożyczymy pety od najlepszego gracza na tą chwilę w Rebirth Champions X i zobaczymy, ile nam się uda wbić w dwie godziny pozycji w topce. Ale zanim przejdziemy do filmu, wbijaj na link podany w opisie i zostaw faworytę oraz follow pod naszą nową grą. A więc jeszcze raz, wbijaj w opis i zostaw faworyty oraz follow pod naszą nową gierką. Aktualnie mamy event razy dziesięć clicks, razy pięć luck i razy dwa hatch speed, co pomoże nam o wiele wbijać więcej miejsc w topce. A więc przejdźmy do trade'u z top jeden graczem. A więc zobaczcie, jakie potężne pety właśnie dostajemy od gracza top jeden aktualnie. dziewięćdziesiąt M Immortal Gem. Zobaczcie, ile w ogóle sezonowych petów dostajemy jeszcze do tego. Wow, to jest potężna ilość, naprawdę. Dobra, elegancko. Mamy to. Okej, drugi trade'ik. Zobaczymy, co tutaj wrzuci ciekawego. Patrzcie, kolejne sezonowe pety. Wow, okej, gitarka. No to myślę, że to dobrze poleci teraz. Także bardzo fajnie, akceptujemy oczywiście. Okej, no i git mamy. Okej, jak widzieliście w trade'ach, mamy aktualnie taki potężny team. Zobaczcie, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, jedenaście sezonowych petów, które mają najlepsze staty, jak ten Toxic Immortal Gem. On ma dwadzieścia trzy kropka osiem S P. To jest tak potężny team, że to jest szok jakiś. Zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. Aha, okej, muszę założyć osobno je. Dobra, to założymy tako. Ko. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Tu kolejny, kolejny, kolejny. Ok. Ten i ten. Dobra, założymy resztę. Tutaj zaakceptujemy zaproszenie. Dobra, kolejny. Tutaj już nie widzę żadnych. Chyba że mi uciekł jakiś. Nie, nie widzę. Dobra. Zakładamy kolejne. Tego mamy. Dobra, tego. Tego. Ok, zakładamy. Dobra, mamy dwadzieścia na dwadzieścia. Schowamy sobie je od razu, żeby nie przeszkadzały. Włączymy sobie autoklikera oczywiście. I zobaczmy, jak wygląda sytuacja w topce. Ok, my mamy T D D dwadzieścia jeden i pół. Ile ma top sto? Zobaczmy.
Top sto ma sto czternaście. Więc to by się powinno wbić bez problemu, myślę. Zakręćmy sobie jeszcze kółkiem na początek. Przydałby się jakiś buścik. No i będziemy lecieć na ostatnią krainę. I odpalimy max boosty i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra. A więc wbijamy na teleport. Wchodzimy do Sea Cave, tak, to jest ta najnowsza kraina. Tutaj mamy World Boosta razy sto pięćdziesiąt. Dobra. Jeszcze sprawdzę, czy nie było nowego tapskina. To jest ciekawe też. Wejdźmy tutaj, bo mam takiego tutela jakiegoś. Tak mi się wydaje. Okej, nie ma. Dobra, to wracamy z powrotem szybko. Okej. I auto rebirthy ustawmy teraz. Na jaką tu walutę można to ustawić, żeby było naj-, najsensowniej? Tu mamy S P G. Tu mamy pięć dwadzieścia jeden. To dosyć szybko leci. Dajmy dwieście pięćdziesiąt D D. Myślę, że to spoko będzie. Zobaczmy, czy mamy jakieś boosty na ten moment. Ok, odpalimy sobie klików na dwie godzinki. Ok, dwa razy rebirthy również. Poprosimy. Cyk, cyk. Dwa razy gemy też. Dobra. Jakieś mamy specjal? Nie widzę tutaj. A z sezonu? Również nie mamy. Dobra, no to bez specjal boostów. Myślę, że to i tak damy radę sporo nadrobić. Czy jeszcze coś nam potrzebne? Nie wydaje mi się. Myślę, że możemy sobie u-, ustawić otwieranie jajek po prostu. No i niech to się farmi. A więc widzimy się za około pół godzinki na raporciku. Ile udało nam się wbić i czy wbiliśmy w ogóle się do topki z powrotem. To jest bardzo ciekawe, zobaczymy, czy po trzydziestu minutach uda się to osiągnąć. Myślę, że uda się, no ale zobaczymy. A więc do zobaczenia za pół godzinki. Ok, w międzyczasie jeszcze napisała do mnie jedna osoba i pożyczy nam ona nowego Mysteriusa. Także bardzo fajnie, na pewno się przyda do farmienia. Także dzięki wielkie. Ok, a więc pierwsze trzydzieści minut za nami farmienia. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy sto dwa T D D, więc około stu wbiliśmy. Także sporo. Przejdźmy sobie na spawna. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Widzę, że mam dwudzieste miejsce w Pet Power, więc spoko. Zobaczmy, ile ma top sto. sto piętnaście, ok, czyli już bardzo mało brakuje. Więc myślę, że zaraz wbijemy top sto elegancko. Więc bardzo fajnie. Zobaczmy, jak tam sezonowa wygląda. Ile tu potrzeba na top sto?
Top sto mamy sto dziewięć. Ok, czyli jeszcze trochę mniej. Dobra, no to wracamy z powrotem na Sea Cave. Dobra, no i farmimy dalej, więc widzimy się za kolejne trzydzieści minut. Ok, a więc minęło kolejne pół godziny. Aktualnie mamy dwieście T D D, także kolejna stówka wpadła. Jak widzicie, nad głową mamy siedemdziesiąte trzecie miejsce już w rebirthach, także potężnie. Przejdźmy sobie na spawna i zobaczmy, jak to wygląda. Minęła także już godzinka farmienia, także połowa za nami. Ok, mamy tutaj siedemdziesiąte trzecie miejsce i sto dziewięćdziesiąt cztery i pół T T D, także się jeszcze nie odświeżyło. Pewnie będziemy mieli koło siedemdziesiątego miejsca, więc spoko. Jak widzicie, w kliksach też już mamy topeczkę. Tutaj osiemdziesiąta trzecia pokazuje. Tu nawet szósta, a około trzecia, także ciekawie. W gemach mamy również siedemdziesiątą piątą. Także myślę, że fajnie to idzie. Dobra, wróćmy sobie na Sea Cave. Tak. Dobra. No i farmimy dalej. Kolejne pół godzinki. No i widzimy się za trzydzieści minut, jak minie kolejne. Także do zobaczenia. Ok, a więc kolejne trzydzieści minut za nami. Mamy dwieście osiemdziesiąt cztery T D D, także potężnie. Oraz czterdzieste szóste miejsce. Więc awans o kolejne pozycje. Więc bardzo fajnie. Przejdźmy sobie na spawna, zobaczmy, jak to wygląda. Ok, w ten sposób. Chodźmy do leaderboardów. Ok, zobaczmy, które to jest miejsce. Tu pokazuje czterdzieste szóste. A jestem na którym? Tutaj pięćdziesiąte pierwsze, czyli jeszcze się nie odświeżyło. Ile nam brakuje do kolejnych? Ok, tutaj mają po trzysta. No spoko, myślę, że jeszcze trochę wbijemy. Minęło już półtora godziny, odkąd farmimy, więc potężnie. Zobaczmy tą sezonową. Ok. Które tutaj miejsce mamy? Tutaj mamy pięćdziesiąte czwarte. Ok, spoko. Dobra, wróćmy sobie na Sea Cave z powrotem. I farmimy ostatnie trzydzieści minut. I zobaczymy, które miejsce się uda wbić ostatecznie. Także do zobaczenia za chwilę. Ok, a więc minęło kolejne pół godziny, już ostatnie. I mamy trzydzieste dziewiąte miejsce. Przejdźmy sobie na spawna. Zobaczmy, jak to wygląda. Ok, w rebirthach mamy trzydzieste dziewiąte. Tak, no jeszcze się nie odświeżyło. Będziemy mieli około trzydzieste ósme. Tak, trzydzieste ósme. W kliksach powiedzmy mamy, zobaczmy. W kliksach będziemy mieli czterdzieste, z tego co widzę.
W gemach zobaczmy, gdzie są gemy. Tutaj. Tutaj mamy które? trzydzieste czwarte, ok, spoko. A więc przez dwie godziny udało nam się odbić prawie top trzydzieści. Więc bardzo fajny wynik, myślę. Jak na tylko dwie godzinki. No i event bardzo fajnie oddał. Zobaczmy tutaj. Ok, tutaj mamy czterdzieste trzecie miejsce, także spoko też. Może się uda pecika zdobyć. Dobra, oddajmy te pety już. A więc udało się wbić trzydzieste ósme miejsce w topce, więc bardzo fajny wynik. Biorąc pod uwagę, że nie było nas w ogóle w niej. Ok, a więc do zobaczenia w kolejnych filmach. No i siema.